Karabin z lufą donikąd, C Q A. Chiński, najtańszy A R, ale dzisiaj z lufą,
Czekaj, muszę się cofnąć, żeby go objąć. <laughs>
ale dzisiaj z lufą osiemnaście cali. I zobaczymy po prostu, jak to postrzela na dalszy dystans. Absolutny hicior sprzedażowy ostatnich e, miesięcy. Sprzedało się tego chyba ponad tysiąc sztuk. Co prawda nie w tej długości lufy, tylko w, dłu- w długości prawilnej, jak M cztery, czyli czternaście i pół cala. Dostaliśmy do zabawy ten osiemnasto, osiemnastocalowy karabin i postrzelamy z niego na sto metrów. Strzeliliśmy go na pięćdziesiąt w punkt. Strzelimy sobie z niego na sto metrów tradycyjnie siedmioma rodzajami amunicji i pod koniec jeszcze zrobimy coś takiego, że załaduję kilka sztuk do magazynka, stanę i strzelę po prostu kilka szybkich na pałę, nawet bez celowania, bo przy, przy strzeliwaniu odniosłem wrażenie, że ten karabinek C Q A w ogóle jest troszeczkę bardziej agresywnie działający na strzelca w porównaniu do zwykłego A R-a, ale ten wydaje mi się, że troszeczkę jeszcze mocniej kopie, chociaż co ciekawe, jak sprawdzałem, łuski wylatywały mniej więcej na godzinę czwartą, więc e, zasadniczo jakby był niedogazowany, tak? Nie wiem, trudno jest mi powiedzieć, zobaczymy, jak on postrzela, zobaczymy, jak się, jak strzelę te szybkie kilka na, na, e, na koniec. Dlaczego jest to interesujące? Bo to jest C Q A, to jest mechanicznie dokładnie ten sam karabinek, co wersja z lufą czternaście i pół cala, ale Chińczyk wsadził do niego rurę długości osiemnastu cali. I teraz pytanie zasadnicze brzmi, bo zobaczcie jeszcze jedną rzecz, osiemnaście cali, czyli system, w którym, długość, w którym można by już się pokosić o zastosowanie systemu rifle, a mid to wchodzi bez najmniejszego problemu, a Chińczyk zrobił to dalej na carbine. I teraz zasadnicze pytanie jest, czy Chińczyk, wsadzając tę rurę w system carbine, co już jest kuriozum, zmienił średnicę otworu gazowego, czy jej nie zmienił? Bo jak jej nie zmienił i zostawił takie jak czternaście i pół, to wydłuży się dwell time, tak? I ten karabin będzie pracował zupełnie inaczej. Pierwszym symptomem może być to, nie wiem, może to jest moja sugestia, może, yy, może po prostu to jest wishful thinking, ale wydawało mi się, że przy przystrzeliwaniu tego karabinka on kopie troszeczkę mocniej. Ale to zobaczymy na końcu. Na razie tarcza już wisi, siedem rodzajów amunicji, sto metrów i jedziemy po pięć strzałów. Zobaczymy, czy ta lufa coś zmienia.
No to lecimy. A na początek tradycyjnie tani karabin, tania amunicja od dziadka. Rewelacji się nie spodziewam, no ale zgodnie z tradycją strzelamy z siedmiu.
Długą lufę masz.
Tak.
Dziwnie to wygląda.
To jest eufemizm. Chyba trochę mocniej kopię. No ale trudno.
Miota tobą.
Norma. E, dziadek zaskoczył. Pokażę wam to potem, ale naprawdę jestem zaskoczony. <coughs> Bo wychodzi na to, że bardzo tani karabinek strzelił bardzo dobrze z bardzo taniej amunicji. Szok i niedowierzanie. E, norma? Spoko. Strzelimy teraz e, G G G. E, kopię mocniej. Zdecydowanie. E, zastanawiam się. P, PMC. P M C, e, G G G. Spoko. E, powiem wam tak, pokażę wam to potem oczywiście. Ale póki co, <laughs> niezależnie od typu amunicji, skupienie jest bardzo podobne. I niezależnie od typu amunicji wygląda beznadziejnie. Ale strzela. Fiocchi pięćdziesiąt pięć. Ty, ja mam teraz w planach kupno M cztery od F N A. Może kupię dwa Chińczyki po prostu.
Trzy.
No po cenie półkowej to nawet ty cztery.
Trzy i pół.
A tak by mi wystarczyło na trzy z hakiem. Masakra. Dobra, Fiocchi e, pięć pięć.
Jak zrzucisz zamek, będzie lepiej działać.
Mówisz?
Fioki sześćdziesiąt dwa. Kuba powiedział, że ma nadzieję, że poleci w kosmos. Obok strzela kolega. Eee, robił mniej więcej to samo co my. Testował sobie kilka rodzajów amunicji. Wiecie, jaka poleciała najgorzej z lufy jeden siedem? Fioki sześćdziesiąt dwa. Nie wiem czemu. Być może, bo też, też mówił, że to jest amunicja kupiona w zeszłym roku. Jakoś tak w okolicach późnego lata, jesieni. I to jest ta sama partia, którą ja kupiłem i którą mam do dzisiaj, bo strzelam z niej tylko na filmach w zasadzie, zasadniczo. I być może była jakaś kiepawa partia. Kuba kupił. Jesteś zadowolony?
Chcesz się zamienić?
Wiesz co, jak mi się skończy ta, to będziemy musieli, no bo, bo na razie nie, nie będzie chyba sześćdziesiątki dwójki, do kwietnia przynajmniej. No ale dobra, lecimy. Miała być ostatnia Winchester, ale kolega, który strzela obok, dał nam jeszcze parę sztuk e, dużo lepszej amunicji, więc będę musiał do, dokleić, dokleić będę musiał za chwilę ósmą kropkę i strzelimy, i strzelimy z tej dużo lepszej.
G G G.
Jakaś aberracja, kurde. Droga amunicja do najtańszego karabinka na rynku. Gdzie na innej lata po prostu ja pierdzielę. Ale sześćdziesiątka dziewiątka wypadła najgorzej jak na razie.
Dwójka.
Znaczy dwójka, tak. <coughs> Pięć bonusowych dostaliśmy od kolegi, którego spotkaliśmy. Dziękujemy jeszcze raz. Słuchajcie, rzadko strzelam w ogóle z takiej amunicji, bo to jest G G G Nosler siedemdziesiąt siedem grainów na bogato z chińskiego karabinka, który strzela jak dotąd dobrze na wszystkim. No, w drugą stronę będzie lepiej działał. Teraz już zrzuciłem.
Teraz będzie kopać.
Nie, kopię. Kopię mocniej, zdecydowanie. Jeszcze strzelimy na koniec te kilka szybkich, ale, ale na bank kopię mocniej niż, niż ten poprzedni.
E, jest pięć. Stań Kuba bardziej z boku, żeby mnie było widać ten, bo ja, ja tylko mówię Wam, ja tylko czuję, ale to może być moje złudzenie, że on strzela, on kopie mocniej. Oczywiście wiadomo, tak, przez tę wydłużoną lufę on ciąży mocniej do przodu, nie jest już tak fajnie wyważony jak ta czternastka, ta, ta, ta wersja z lufą czternaście i pół cala. Jest cięższy, ale mimo wszystko mam wrażenie, że kopie troszeczkę mocniej. No ale to będziecie zaraz widzieć na filmie, tak? Nie wiem. Może go mocniej chwyciłem, ale należąco jak strzelaliśmy, jak należąco strzelaliśmy, to zdecydowanie e, czułem go troszeczkę mocniej. No dobra, idziemy zobaczyć do tarczy, co Zdjęliśmy tarczę i przynieśliśmy z powrotem, bo nie miałem przyrządu pomiarowego w kszt-, w postaci łuski. Zaczynamy. E, dziadek. Nie jestem pewny, czy któryś nie jest podwójny. Półtora moa. Dziadek. Bardzo nierówna amunicja. Półtora moa. E, norma lekko poniżej półtora moa. G G G. Minimalnie powyżej półtora moa. E, co my tu dalej mamy? Winchester. Cztery ładne półtora moa i to jest jeden odskok. To podejrzewam, ja spieprzyłem sprawę. Mm, czyli złapał się w półtora moa. To jest ta, e, Sierra H P B T. E, tu będzie ile? To jakieś trzydzieści osiem milimetrów. Czyli jeden trzy moa, cztery. To jest mój odskok. Podejrzewam, że to też moja wina. Nie sądzę, żeby to była wina, mm, amunicji. P M C. Minimalnie powyżej półtora moa. Fiocchi pięćdziesiąt pięć. To będzie jakieś pięć i pół centymetra, czyli dwa, e, jeden, siedem. E, Fiocchi sześćdziesiąt dwa. Fiocchi sześćdziesiąt dwa. Jakieś dwa i pół moa mniej więcej. Tak. Czyli mamy znowu e, the winner is P M C G G G Norma. Bardzo fajne skupienia. Dziadek zaskakująco dobrze, ale dziadek jest na tyle nierówną amunicją, że nie dam Wam gwarancji. Natomiast trafić trafi. Mm, Winchester całkiem przyzwoicie, też fajne. Gdyby, nie wiem jak z tym odskokiem, no za-, zakładam, że moja wina, no, czyli to półtora moa, ta ultra droga amunicja poniżej półtora moa.
Czyli mamy tani karabinek za trzy i pół tysiąca złotych, który powtarzalnie w granicach półtora moa strzela praktycznie z każdej amunicji. Bo tu oczywiście są też jakieś moje błędy, to ja tego nie kwestionuję w ogóle. Natomiast półtora moa dla tego karabinka z dowolnej amunicji jest po prostu tak. Nawet z dziadka, jak widać, tak? Więc e, wygląda koszmarnie, ale jest tani i strzela dobrze każdą amunicją. Pff, pytanie, czy chcesz coś więcej? A na to pytanie to już odpowiem Wam na skrzyneczkach. W studio zrobimy jakieś krótkie podsumowanie, a teraz spadamy, bo jest weekend. Uff, miał być koniec epopei chińskiego A R-a. W trzecim filmie o... Tu macie link. W trzecim filmie o C Q A z lufą czternaście i pół cali. No ale pojawił się ten potwór i serio, nikt nam za ten film nie płaci. Jedynym sponsorem filmu jest strzelnica Bellona w Maryninie, a ten karabinek na własny koszt pojechaliśmy do Wrocka, na własny koszt sobie go pożyczyliśmy, strzelaliśmy z czystej ciekawości. Dlaczego? Dlatego, że Chińczyk C Q A, ten zwykły z lufą czternaście i pół cala, okazał się bardzo przyzwoitym karabinkiem, tak? Karabinkiem wykonanym jak karabinek za trzy i pół tysiąca, karabinkiem kosztującym trzy i pół tysiąca i karabinkiem wartym każdej złotówki z trzech i pół tysiąca, dlatego że siedem tysięcy hak-, strzałów z hakiem przeżył bez najmniejszego problemu i bez jakichś tam nadmiernych oznak zużycia, a nie tak jak karabinki za jedenaście tysięcy, w których zamki są z plasteliny. If you know what I mean. Po tych siedmiu tysiącach z hakiem dalej strzelał spokojnie półtora moa, więc tak, you're welcome. Niestety, czternaście i pół cala się skończyły. Z tego co wiemy, z tej dostawy, która była ściągnięta, się sprzedały i nie ma. I dzięki temu już pojawiła się Januszerka, pozdrawiamy, gdzie czternaście i pół cala C Q A kosztuje jedyne cztery tysiące, więc przycina, przycinamy pięć stówek na, na karabinku więcej, bo dlaczego nie? A dystrybutor sprowadził te osiemnastocalowe. Podobno z trzystu zostało już tylko osiemdziesiąt. To jest dalej konstrukcyjnie to, co mówiłem na strzelnicy. Pod kątem mechanicznym, konstrukcyjnym to jest dokładnie to samo, tylko ma wstawioną długą lufę osiemnaście cali z zachowanym systemem carbine. Ale Chińczyk chyba jednak zmienił średnicę otworu gazowego, bo pan Lee z panem Wongiem widocznie doszli do wniosku, że takie wydłużenie lufy spowoduje wydłużenie dwell time i spowoduje kompletną zmianę charakterystyki pracy układu gazowego i mechanicznego tego, tegoż karabinka.
E, mimo wszystko, <laughs> no wygląda tak, jak wygląda. Mi on się nie podoba, tak? Z uwagi na tę rurę, e, gdzie mm, jedna z, z ostatnich okazji, mam nadzieję, obejrzenia mojego e, staga, mm, bo idzie do ludzi. Gdzie ten stag, podobny do M cztery, jest bardzo fajnie zrobiony, ale ma lufę szesnaście cali, tak? I dlatego nie jest do końca M cztery, no ale idzie do ludzi, a ja będę chciał kupić prawilną M cztery. No i ten stag już wygląda takse, ale to wygląda bardzo takse. Mamy osiemnastocalową lufę, gdzie spokojnie można by zrobić system M I D, a nawet można by się już pokusić o system rifle, tak? Gdzie można by wtedy zrobić tak, że ten karabinek by pracował jak M szesnaście, bo pomimo prawdopodobnej zmiany tego, tej średnicy otworu gazowego, jak widzieliście na tym filmie na stojąco, my żeśmy sobie tam jeszcze chwilę postrzelali już poza kadrem, bo już nie było sensu tego, tego pokazywać. Jak strzelam na stojąco i go sobie tu ścisnę, to on nie kopie jakoś odczuwalnie, nie ma różnicy między tym a tym z tą lufą czternaście i pół cala. Może dlatego, że on jest o sześć cali lufy, pięć i pół, nie, trzy i pół cala lufy, czyli to będzie prawie dziesięć centymetrów cięższy, tak? Jest tej, tej rurki trochę dodane, zresztą on jest wyraźnie cięższy na lufę. I przy tym strzelaniu dynamicznym, tak, znaczy dynamicznym, no w postawie stojącej, to ciążenie w przód i ta dodana masa może to równoważyć. Natomiast jak, i to widzieliście chyba ze dwa albo trzy razy mówiłem, jak leżałem tam sobie i strzelałem, gdzie nie dociskam tego karabinka już tak bardzo mocno, to czułem to kopnięcie troszeczkę mocniej. Ale z drugiej strony, ani przy tym strzelaniu statycznym leżącym, ani przy tym postrzelaniu tam trochę piu, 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 nie było jakiegoś uderzenia gazów, a spodziewałem się tego, że jeżeli nie zmienią średnicy otworu gazowego i wydłużą dwell time, to więcej gazów będzie się cofać. Okazuje się, że nie. Więc prawdopodobnie pan Lee z panem Wongiem zmienili średnicę tego otworu gazowego w lufie. Co więcej, poza jedną amunicją, poza tą bardzo drogą, którą dostaliśmy, pozdrawiam anonimowego kolegę darczyńcę, który sprezentował nam pięć sztuk tej amunicji. Jak widzieliście, wyszedł, a dobra, do wyników to przejdziemy za chwilę. To poza tą jedną amunicją, która, której łuski wyskoczyły niemal dokładnie na godzinę trzecią, wszystkie pozostałe siedem typów amunicji powtarzalnie waliło tymi łuskami na godzinę czwartą, czwartą trzydzieści, tak? Czyli one nie wylatywały tu, tylko wylatywały lekko pod kątem A jak strzelałem tu, to za moje prawe ramię. Nie jakoś bardzo, ale tak no godzina czwarta na zegarze, mniej więcej. Więc to by wskazywało na to, że on jest raczej niedogazowany, bo jakby był przegazowany, to by leciało w przód, a leciało w tył. Jak się z tego strzela? No strzela się tak samo jak z C Q A z lufą czternaście i pół cala, tylko jest osiemnastocalowa rurka. Widzieliście, wyniki były wszystkie w okolicach, nie licząc tych moich odskoków, tak, bo, bo tam, tam to były już ewidentne moje błędy. Nie licząc tych moich odskoków, to widzieliście, że powtarzalne półtora moa bez najmniejszego problemu. Z oparcia o, o moją zrolowaną matę, z powiększalnika razy trzy, półtora moa da się z niego wycisnąć. A propos zrolowanej maty, jestem na dobrej drodze do pozyskania bardzo fajnego dwójnogu i już nie będziecie zarzucać, że strzelasz z maty. Ba- będzie strzelanie z dwójnogu, tak? Żeby już, żeby już nie było. Więc ten karabinek strzela bardzo fajnie. Podejrzewam, że jakby do niego założyć ten dwójnóg, normalnie gdzieś go tu podeprzeć, jakąś lepszą lunetę razy sześć na przykład, a nie powiększalnik razy trzy, to będzie tak jak w tym, w tym, w tym z czternasto i pół calową lufą. Będziesz walić jeden moa powtarzalnie karabinem za trzy i pół tysiąca z większości typów amunicji. I to było największe zaskoczenie dla mnie, że strzeliłem dziadkiem, dziadek się zmieścił w, pół, w półtora moa, gdzie dziadek jest ultra nierówną amunicją i praktycznie z każdego karabinu, z jakiego żeśmy ostatnio strzelali, on siał, mniej lub bardziej, ale siał, a tu wyszło półtora moa, Norma półtora moa, G G G półtora moa, P M C półtora moa, Winchester półtora moa, Fioki sześćdziesiąt dwa, no tam już było gorzej, bo tam było chyba z dwa i pół moa, Fioki pięćdziesiąt pięć też nie za bardzo się lubi z tym karabinem, ale znowu wychodzi na to, że mamy tani karabin i mamy do niego tanią amunicję. No dobra, o ile można mówić, że amunicja po dwa piętnaście czy tam dwa dwadzieścia jest tania. Ale powiedzmy nie za drogą amunicję do taniego karabinu, co pozwala nam na uzyskiwanie bardzo fajnych wyników. No i teraz standardowe pytanie, czy ja bym go kupił? Nie. Dlaczego? Z dwóch powodów. Nie podoba mi się ta lufa osiemnaście i pół cala i estetyczne moje odczucia razi wykonanie, wykończenie tego karabinka, te niedoróbki wszystkie i tak dalej, i tak dalej. Znacznie bardziej, tak? Podoba mi się ten karabinek, tylko pamiętajmy o tym, że to jest sześć tysięcy, a to jest trzy i pół. Tak? Więc jeżeli ktoś nie jest estetą przesadnym, Chińczur tak. No i teraz pozostaje pytanie, co z tym zrobić. Ja rozmawiałem tam z paroma znajomymi. No i koncepcja. Wywalić żagielek, niskoprofilowe, niskoprofilowy blok gazowy, wywalić delta ringa, zrobić normalną nakrętkę lufy i łoże. No i koszt tej operacji no to będzie minimum tysiąc, tak? Czyli mamy cztery i pół koła, karabin z lufą osiemnaście cali, z długim łożem, powiedzmy szesnastocalowym, no ale dalej z tym krótkim systemem gazowym. Tylko ten krótki system gazowy oczywiście okazało się, że w niczym nie przeszkadza.
Eee, czyli mamy takiego, no powiedzmy D M R-a, no bieda D M R-a z osiemnastocalową lufą, <laughs> ale dającego przy, przyzwoite wyniki. Bo do, do dynamiki, no to jest tak, takse, no to jest takse. No jak już masz tę osiemnastocalową lufę do dynamiki, no to już bym chciał mieć to łoże. No jak miał już to łoże zmieniać, nie bawiłbym się w łoże, które by zostawiało tutaj. Są te łoże takie tam te dzielone, gdzie tutaj ten żagiel wystaje, a łoże sobie idzie dalej. Ale to jest, no nie, to mi się jakoś zupełnie nie podoba. Jak miałbym coś z nim robić, to wywaliłbym po prostu ten żagiel, wstawił niskoprofilowy blok gazowy i dobrał do niego jakieś łoże samonośne. I tyle. I to by było całkiem, całkiem spoko rozwiązanie. Ja bym go nie kupił, ale jest cała rzesza ludzi, którzy, którzy kupili ten, ten, tego Chińczyka i tak jak mówię, ten karabinek jest karabinkiem, to co powiedziałem wcześniej, za trzy i pół tysiąca złotych, wykonany jak za trzy i pół tysiąca, kosztującym trzy i pół tysiąca i wartym każdej złotówki. To jest naprawdę bardzo przyzwoity karabinek. No i teraz, <clears throat> teraz pytanie jest takie, czy kupować tego? Zostało ich podobno osiemdziesiąt sztuk u dystrybutora, może jestem trochę po sklepach. Jak komuś nie przeszkadza ta długa lufa, zapraszam. Druga opcja. Poza tym, druga opcja to jest to przerobienie, ten niski blok gazowy i przedłużenie łoża. Trzecia opcja, urżnięcie tej lufy na czternaście i pół cala u rusznikarza. Zrobienie gwintu, zrobienie korony, to będzie kosztowało z pięćset złotych. Macie za cztery stówy krótką wersję, której nie ma, za cztery tysiące. Macie krótką wersję z lufą czternaście i pół cala, której nie ma, bo się skończyły. Jak są, to kosztują cztery tysiące. Dystrybutor mówi, że czternaście i pół cala pojawi się najprawdopodobniej w okolicy połowy roku, ale już nie będzie quadraila, tylko będzie normalny plastik z... A nie, nie mam tutaj na swoim. Będzie normalny plastik z M cztery i ten karabinek będzie trochę droższy i on podobno będzie kosztował właśnie w okolicach czterech tysięcy. Czyli jeżeli kupisz to, urżniesz lufę, yy, zapłacisz za to tam parę złotych, no to masz z łożem za cztery tysiące, czyli drożej niż teraz, ale taniej niż w przyszłości. Pozostaje kwestia, czy z tą krótszą lufą ten prawdopodobnie powiększony otwór gazowy będzie dobrze działał, czy nie będzie dobrze działał. Teoretycznie powinien, no ale to nigdy nic nie wiadomo. Więc wracając, można w nim uciąć lufę, bo te czternasto i pół calowe będą już z plastikiem, będą droższe. Z quadrailem, z tego co rozmawiałem z dystrybutorem, raczej nie ma szans na to, żeby pojawiły się czternasto i pół calówki z quadrailem. Więc e, Chińczyki się sprzedają dobrze. I yy, więcej, nie, taniej już było, więcej nie będzie, jak to mówią niektórzy.
No więc jak zwykle, no, do, do Waszej decyzji. Mi się ten karabinek strasznie nie podoba. O ile ten czternaście i pół cala był zgrabny, był normalną M cztery. Jeśli chodzi o wymiary, to był bardziej M cztery niż ten mój stag, bo miał regulaminową lufę, a nie szesnaście cali. Natomiast te osiemnaście cali w tym, się niektórzy śmieją, że można tam mopa zamontować i, i czyścić podłogę. I poniekąd mają rację, to wygląda paskudnie, ale to jest tylko moje estetyczne odczucie. Natomiast zaskakująco fajnie, wszystkożerny karabinek strzelający powtarzalne półtora moa. Tak, bez najmniejszego wysiłku. trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt, chyba dziewięć złotych. Niecałe trzy i pół tysiąca złotych. Tyle. Na koniec tradycyjne podziękowanie dla patronów. Doceniam Waszą robotę, robicie naprawdę super. To jest dla mnie ultra komfort psychiczny dla nas w ogóle, że, że nie musimy się o pewne rzeczy już tak martwić. Zachęcam do wspierania nas na serwisie Patronite. Link pod spodem. Zachęcam do subowania, lajkowania, komentowania i wszystkiego tam robienia, żeby ten kanał się rozwijał. Dziękuję Wam wszystkim za to bardzo. Powtórzę truizm, bez Was by tego nie było. I tym optymistycznym akcentem kończę i żegnam się z Wami, mówiąc do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce w kolejnym filmie.